Wczoraj późnym wieczorem wracałem z Koszalina. Patrzę, przed drzwiami przesyłka. <laughs> Kurczę, aż się zdziwiłem. Karma dla ptaków. Trzy takie wory. I chyba wiem, od kogo to. To jest od pani Tereski Zielonki. Prawdopodobnie chyba z Lublina. Z tych terenów. Tam żeśmy dosłownie dwa komentarze tylko wymienili na ten temat, ale ta pani chciała koniecznie adres, że wyślę tam dla mnie trochę karmy dla ptaków. Ja się spodziewałem, że to może będzie jakaś dosłownie gramaturowa sprawa. A tu trzy takie wory, no kurczę, byłem ogromnie zdziwiony. Ja podejrzewałem, że to w jakiejś kopercie bąbelkowej będzie tam parę deko tego. No ta pani wspominała, że u niej tych ptaków trochę mniej jest w tym roku, a za dużo karmy ma. Ale to widzę, że to było kupywane bezpośrednio chyba od producenta lub hurtownika. Celowo kupione. No jestem naprawdę w szoku, że jeszcze tacy ludzie są. Że tak bezinteresownie dosłownie chcą pomóc. No co prawda tu trzeba było wydać trochę kasy, bo taki wór to, jak ja się dowiadywałem, no akurat może nie ta pasza, nie to ziarno, bo to jest ziarno specjalne dla ptaków leśnych, drobno ponoć mielone. Zaraz otworzę, to będę dawał tym ptaszkom, to zobaczymy. I no to podejrzewam, że taki worek tam, kurczę, to może kosztować koło 150, może nawet 200 zł. Plus przysyłka. To kto tak bezinteresownie, kurczę, może wydać tyle kasy? No tylko naprawdę wrażliwa osoba. No pani Teresko, naprawdę dzięki ogromne za ten szlachetny, no nawet słowo mi uciekło. <laughs> Kurczę. No na ten szlachetny cel, jaki pani tu przesłała, to dla tych ptaszków, które tu się kręcą już niecierpliwie, bo codziennie nam śniegu dopaduje.
I tym ptaszkom wysypuję kilka razy dziennie. Ale to, co zostanie, to znowu zwierzyna w nocy zjada. Dzień w dzień przychodzą te cztery łanie, koziołek, te króliki. I one tu wybiorą do zera prawie wszystko. No i codziennie wysypuję rano, później po południu dosypuję karmy, także mają tu na okrągło, nic im tu nie zabraknie. No kurczę, jestem naprawdę w szoku. Jak wczoraj zobaczyłem, to aż mi się, kurde, morda uśmiechnęła. Niesamowicie. Takie trzy wory. No co prawda mam jeszcze tej karmy, bo ja kupiłem tam zboża różnego typu. Kukurydzę i jabłka to zbierałem, ale tego. Ale właśnie szukałem takiego ziarna drobno mielonego, żeby te młode, nie młode, tylko te małe ptaszki mogły sobie pojeść. No jednak, kurde, tylko granulat się okazało, że dostałem. A tu, jak z etykiety widzę, to jest typowo dla leśnych ptaków ziarno drobno mielone. No i na pewno wielu składnikowe. No ptaszki już się niecierpliwią. Trzeba im wysypać. No pani Teresko, jak pani ogląda ten film, to prosiłbym o komentarz na YouTubie, żebym mógł naprawdę podziękować za ten szlachetny dar. No i spróbuję sfilmować te ptaszki, jak tu zajadają tę karmę. Wyłożyłem karmę dla tych ptaszków. No i w tych workach się okazał być słonecznik. Kurczę. To chyba najdroższe z tych wszystkich zbóż. Wyłożyłem takie dwa wiaderka 5-litrowe tego słonecznika. Niech sobie jedzą do woli. Dwa wiadra tej mieszanki zbóż i wiadro granulatu. No i widzę, że słoneczko nawet wyszło.
Ale jak zauważyłem, no to jest ten słonecznik. Jak zauważyłem, że te młode ptaszki, młode, <laughs> kurde, te małe ptaszki, to one łapią za ziarko i uciekają na gałązki i tam sobie obierają. Przed chwilą byłem po drewno do pieca. No to pod orzechem to już czarno leży od tych łupin słonecznika. Zaraz się będą zlatywały ptaszki. No i cztery wiadra takie 10-litrowe jabłek też wyłożyłem.
O, widzę, że następny gość się zjawił. <laughs> Kurde. Stały bywalec.
To parostki to już widać mu tam przyrastają.